Ten film to bez dwóch zdań największe wyzwanie, jakiego podjąłem się w trakcie mojej YouTube'owej przygody, dlatego że próba opowiedzenia o czymś tak wielkim i rozległym i rozbudowanym jak Malazańska Księga Poległych to jest naprawdę karkołomne zadanie. I jeżeli wydaje się Wam chociażby, że Archiwum Burzowego Światła to jest nie wiadomo jak złożona, rozbudowana, gigantyczna i wielowątkowa seria, oczywiście nie twierdzę, że to nie jest duża i rozbudowana seria, bo sam bardzo ją lubię i również abstrahuję w tym momencie od tego, że jest to seria niedokończona, natomiast użyłbym tutaj pewnego porównania. Powiedziałbym, że Archiwum Burzowego Światła to jest trochę tak, jakby zjeść przepyszny czekoladowy baton, natomiast Malazańska Księga Poległych to jest tak, jakby dostać przed sobą ogromny czekoladowy tort pokryty lukrem, po zjedzeniu którego ktoś przed tobą jeszcze stawia kotlet schabowy z ziemniakami i mizerią. Trzeba być przygotowanym na to, co się dostanie. I mimo tego, co powiedziałem, ten film będzie, przynajmniej w teorii, zachętą. To jest film, który ma wam powiedzieć, dlaczego Malazańska Księga Poległych to jest coś, czym warto się zainteresować. Ten film nie ma na celu nikogo odstraszyć. Będę starał się wam powiedzieć, z czym to się mniej więcej je, co robić, czego nie robić, czego się spodziewać. I nie będzie to materiał pogadankowy o całej serii, tak jak zobaczyliście zapewne w tytule, będzie to film skupiony na pierwszych 5 tomach. Oczywiście bezspoilerowo. Omówię wam mniej więcej, czego możecie się spodziewać w tych tomach i jakie są moim zdaniem zalety i wady każdego z nich. A to dlatego, że Malazańska Księga Poległych to jest seria, w której można się bardzo łatwo zakochać, ale równocześnie to jest seria, od której można się bardzo, ale to bardzo łatwo odbić. Cześć! Ja jestem Tomek, a to będzie materiał o Malazańskiej Księdze Poległych, w szczególności o pierwszych 5 tomach, czyli książkach Ogrody Księżyca, Bramy Domu Umarłych, Wspomnienie Lodu, Dom Łańcuchów i Przypływy Nocy. Na początek mały disclaimer, zanim przejdziemy już do konkretów. To, że mówię o wyłącznie pierwszych 5 tomach, nie jest spowodowane tym, że to są jedyne książki, które przeczytałem, bo zakładam, że ktoś może się martwić, że przeczytałem tylko pierwszą połowę serii, przez co ten materiał będzie nierzetelny, bo nie mam obrazu całości. Więc od razu uspokajam, przeczytałem już tę serię. To, że mówię o pierwszych 5 tomach, jest spowodowane po pierwsze tym, że wydaje mi się to całkiem sensowna ilość książek do omówienia w jednym materiale, a po drugie tym, że to jest pierwsze 5 tomów, które wydawnictwo MAG zdążyło wznowić i które ja jako czytelnik zdążyłem sobie powtórzyć. To jest w ogóle coś, do czego będę zachęcał osoby, które już tę serię przeczytały. To jest seria, do której naprawdę warto wracać, mając już obraz całości, bo odkrywa się dużo nowych rzeczy. No więc przejdźmy do konkretów. W tym miejscu pewnie powinienem powiedzieć, o czym tak naprawdę jest Malazańska Księga Poległych. Niestety problem polega na tym, że się nie da do końca. Nie da się powiedzieć, o czym jest ta seria bez mówienia a. Naprawdę długo, b. Mówienia wyłącznie w zakresie spoilerowym, więc spróbuję tutaj powtórzyć zdanie, które wypowiedziałem przy okazji mojego materiału o moich 10 ulubionych seriach fantasy, czyli to, że MalazańskaKsięgaPoległych jest takim wcieleniem w życie takiego konceptu, który zapewne w głowie miał Erikson i chciałbym tu też przeprosić od razu za to, że w tym materiale pewnie parę razy zdarzy mi się przekręcić nazwisko Erikson na Erikson, bo to są nazwiska, które mi się strasznie mylą, więc przepraszam. Więc ta seria jest wcieleniem w życie takiego konceptu, co by było, gdyby autor nie chciał opowiedzieć historii konkretnej postaci, czy konkretnej grupy postaci, czy konkretnego na przykład państwa, tylko autentycznie całego żyjącego świata. Świata, w którym jest masa państw, kultur, postaci, bóstw, wszystkiego. Problem polega również na tym, że Steven Erikson nie opowiada tej historii chronologicznie do końca i do końca linearnie. To znaczy nie jest to tak, że śledzimy konkretną grupę postaci, która na przykład przemieszcza się po tym całym świecie. Steven Erikson ma tendencję do skakania w czasie i z miejsca na miejsce, o czym opowiem trochę więcej przy omawianiu konkretnych tomów. Ale co się z tym wiąże? MalazańskaKsięgaPoległych to nie jest raczej seria dla osób, które na przykład bardzo mocno zżywają się z postaciami. To nie dlatego, że postaci są źle napisane, ale dlatego, że istnieje taka szansa, że przywiążecie się do kogoś, a potem ten ktoś na przykład zniknie na 3-4 książki. Niestety. Natomiast Malazan to nie jest świat stworzony wyłącznie przez Stevena Eriksona, jest jeden autor, który mu pomagał, a tak naprawdę współtworzył ten świat. Jest to niejaki Ian Cameron Esslemont, który też parę ładnych powieści w tym uniwersum popełnił. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy jest to 9 książek, a ma być jeszcze 10, bo jego seria Path to Ascendancy nie jest jeszcze dokończona. A sam wkład Eriksona w ten świat to nie jest wyłącznie główny dziesięcioksiąg. Mamy jeszcze 3, powiedzmy to ogólnie, dzieła, na których się tutaj trochę skupię. Po pierwsze mamy tutaj parę nowel o dwójce postaci, które pojawiają się w jednej z książek i nie będę mówił, jakie to są postaci, nie powiem, w jakiej książce się pojawiają. Druga rzecz to jest trylogia, tak zwana trylogia Karkanas. I jeszcze niedokończona, zostały wydane dwie książki. I jako nowych czytelników to jest rzecz, która was kompletnie nie interesuje, bo to jest trylogia prequeli. I nie interesuje was to kompletnie, bo nie będziecie mieli bardzo dużej ilości wiedzy, której potrzebujecie, żeby zrozumieć to, co tam się dzieje. Natomiast jakieś, wydaje mi się, że 2, może 3 miesiące temu miała premierę pierwsza książka z jego nowej trylogii. Chyba w Polsce to będzie wydane, jeśli to zostanie wydane jako trylogia Świadka, The Witness Trilogy. I to jest powieść, która nazywa się The God is Not Willing. I tutaj wyjdzie na wierzch moje delikatne zaniedbanie, jeśli chodzi o informacje, bo nie jestem pewien, czy to jest kontynuacja. Jest to na pewno powieść, która dzieje się po głównym dziesięcioksięgu. Co do książek Esslemonta, czytałem parę, jedną po polsku, kilka po angielsku i nie jest to autor zły. Jeżeli byście sobie poczytali w internecie, to pewnie byście natrafili na informację, że no, te książki odstają i faktycznie odstają, ale wydaje mi się, że w głównej mierze jest to spowodowane tym, że no ciężko nie odstawać przy kimś tak genialnym jak Steven Erikson. Ale tutaj pojawiają się moje dwie pierwsze rady do Was. Pierwsza to jest chronologia. Jeżeli wpisalibyście sobie w internecie, czy to po polsku, czy to po angielsku, MalazańskaKsięgaPoległych, jak czytać, czy też MalazańskaKsięgaPoległych chronologia, to jest bardzo prawdopodobne, że w końcu natrafilibyście na jeden z dwóch wykresów. I Wydaje mi się, że dla nowych osób, które chcą zacząć czytać ten cykl, to byłoby bardzo przerażające doświadczenie. Dla mnie trochę było, ale uwierzcie mi, to jest coś, co was na początku kompletnie nie interesuje. To, co powinno was interesować, to jest tylko i wyłącznie główny dziesięcioksiąg. Ewentualnie na pewnym etapie, najlepiej po kilku książkach, możecie się zabrać za te nowele, bo one są bardzo mocno w oderwaniu od głównej serii. Tak więc nie czytajcie jakiejś kolejności czytania Stevena Eriksona według Stevena Eriksona czy kogokolwiek innego. Wiem, że mogę tu brzmieć jak kompletny idiota, mówiąc, że autor jakiegoś cyklu nie ma racji co do kolejności czytania, ale nie próbujcie mieszać. Skupcie się na pierwszych 10 tomach i nie zmieniajcie kolejności. Dlaczego moglibyście chcieć jakoś przeskakiwać z na przykład pierwszej książki na trzecią albo którąś na którąś? O tym powiem trochę później. Moja druga rada natomiast to jest to, żebyście się nie bali się być skonfundowani. I co przez to rozumiem? Steven Erikson nie znosi infodumpów, nie znosi karmienia was informacjami, nie znosi długich bloków tekstu, które tłumaczą wam pewne rzeczy. Więc całej masy rzeczy musicie się albo dowiedzieć, wywnioskować poprzez rozmowy postaci, albo przez kontekst pewnych sytuacji. Więc pewnie dość szybko odnajdziecie się w sytuacji, gdzie pomyślicie sobie zaraz, czy ja coś pominąłem, czy ja powinienem wiedzieć, o co tutaj chodzi. I nie bójcie się tego. To, co jest istotne, to to, żebyście załapali pewne flow i po prostu płynęli z tymi książkami. Nie próbujcie googlować rzeczy, nie próbujcie wchodzić na malazańską Wikipedię, dlatego że tam jest cała masa spoilerów, a uwierzcie mi, że Malazan to jest jedna z tych serii, których naprawdę nie chcecie sobie spoilerować. Po prostu czytajcie uważnie i płyńcie z tymi książkami. To, co wy zapewne poczujecie, czytając pierwszy raz Malazan, to jest to, że nigdy wcześniej z czymś takim nie zetknęliście. I Malazan ma coś takiego w sobie, że faktycznie czyta się jak to literaturę absolutnie niepowtarzalną. Ponadto, tak jak już wspomniałem, Steven Erikson nie lubi infodumpów, więc on nie wprowadza was powoli do tego świata, on do tego świata was wrzuca. Ba, cała pierwsza książka zaczyna się tak epicką sekwencją, że wiele długich serii fantasy pewnie by taką epicką sekwencją chciało się kończyć, czyli oblężeniem Pale. I to jest sekwencja, gdzie magowie strzelają się z jakimś ogromnym, latającym zamkiem, gdzie miasto jest rozwalone, gdzie ludzie umierają. No masakra, po prostu masakra. I generalnie świat Malazanu to jest chyba najbardziej niebezpieczny świat, w jakim można byłoby się znaleźć. Wydaje mi się, że nie ma bardziej nieprzyjemnego i nieprzyjaznego świata w literaturze fantasy. Gdybym ja się tam znalazł, to wydaje mi się, że po 2 minutach miałbym albo sztylet w plecach, albo jakiś po prostu Bóg by mnie zdeptał jak robaka. Bo tak, dość szybko zorientujecie się, czytając tę serię, że bogowie odgrywają tam naprawdę istotną rolę. Natomiast ta seria nigdy nie przechodzi w taki czysty nihilizm, nie jest jakoś tak niesamowicie, niesamowicie ponuro, nie ma żadnego światełka w tunelu, jak chociażby w trylogii Rozbitego Imperium, dla mnie osobiście, Marka Lawrence'a, gdzie tam każdy jest okropny, każdy jest zły, nikogo nie da się lubić, wszystko jest brudne, zakrwawione, przybijające.
Tutaj głównie działają postaci, bo Steven Erikson pisze kapitalne postaci, z wieloma z nich naprawdę bardzo łatwo się zżyć, szczególnie z takim oddziałem podpalaczy mostów, to są bardzo silne charaktery i Erikson nie pisze tych postaci w taki klasyczny sposób, to znaczy to nie są postaci, które przechodzą jakąś drogę, najczęściej oczywiście, czasami przechodzą, ale to nie są generalnie postaci, które przechodzą jakąś drogę, zmieniają się. To są najczęściej postaci już bardzo mocno ukształtowane przez wydarzenia i przez życie i my po prostu poznajemy je w konkretnym momencie, kiedy już są jakieś. Kiedy widziały już naprawdę dużo i najczęściej są już bardzo doświadczone przez życie. Mamy chociażby jedną z najlepszych postaci w ogóle w fantasy, czyli Anomandera Rejka, swoją drogą genialne imię. I to jest postać, która ma w sobie taką aurę boskości, tajemniczości i nie wiemy o niej naprawdę dużo. Ba, my w ogóle nie wchodzimy do jego głowy, nie wiemy, co on sobie myśli przez większość tej serii. Ale to jest równocześnie taka postać, która jeśli się pojawia, to automatycznie skupia wzrok wszystkich. Nie ma innej opcji. Tak więc nie jest to jakaś niesamowicie nihilistyczna seria. Porównałbym to do sagi Pieśni Lodu i Ognia. To znaczy my dość szybko zdajemy sobie sprawę jako czytelnicy, że w tej serii, podobnie jak w właśnie sadze Pieśni Lodu i Ognia, raczej nikt nie jest bezpieczny, każdy tutaj może w dowolnym momencie paść martwy. Natomiast kiedy naszym bohaterom, z którymi się zdążymy zżyć, przytrafia się coś dobrego, to działa to 3, 4, 5 razy mocniej niż działałoby normalnie. I ostatnia rzecz, o której wspomnę, zanim przejdę do konkretnych książek. Jest tutaj cała masa ras, bóstw, historii, relacji i tak dalej, ale w swojej istocie to jest militarne fantasy. Tutaj mamy bardzo dużo bitew, wojska, bardzo dużo czasu spędzimy z różnymi żołnierzami. Ja generalnie nie jestem fanem ogromnym militarnego fantasy, ale Malazan to jest seria, która militarne fantasy wzniosła na naprawdę wyższy poziom, szczególnie bitwy. Zaryzykuję tezę, że nikt w fantastyce nie pisze bitew lepiej, z większym rozmachem i z większą skalą niż Steven Erikson. No i teraz przejdziemy do konkretnych książek. Oczywiście zaczniemy od książki pierwszej, czyli od Ogrodów Księżyca. Akcja dzieje się na kontynencie Kenebakis i to jest dosyć istotne. Kontynenty w tej serii są naprawdę istotne, więc miejcie to z tyłu głowy. I równocześnie wydaje mi się, że jest to książka, której będę miał najmniej do powiedzenia, bo jak już mówiłem, ona jest dosyć ponura. Ona ma w sobie coś takiego, że sprawia to, że ta książka wydaje się jak nic innego do tej pory, co czytaliśmy. I również za sprawą bardzo dużej ilości dziwnych wydarzeń. Nie wydarzeń, powiedzmy, niezrozumiałych, tylko naprawdę dziwnych rozwiązań fabularnych, których w życiu nie widzieliśmy w innych książkach. Poznamy masę dziwnych postaci i w tej też książce po raz pierwszy dostaniemy taki posmak tego, że Erikson lubi skakać z miejsca na miejsce, bo chyba każda, w tym momencie mogę powiedzieć jakąś głupotę, ale chyba każda książka Malazanu jest podzielona na trzy części i pierwsza część dzieje się właśnie w okolicach Pale, natomiast w drugiej części Erikson wyrzuca nas w zupełnie inne miejsce, oddalone o, nie wiem, ileś set pewnie kilometrów. Poznajemy zupełnie inne postaci i mamy zupełnie nowe wątki i to może być pierwsza chwila, kiedy będziemy lekko skonfundowani. Ponadto nie bójcie się, to, że nie rozumiecie, jak działa system magiczny w pierwszej książce, to, że do końca nie będziecie rozumieli, zamiarów pewnych postaci, czy na przykład bogów, to nie jest nic z wami. Po prostu płyńcie z tymi książkami dalej. Ogrody Księżyca to jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobra książka, która daje wam naprawdę niezły posmak tego, czego możecie się spodziewać od pozostałych tomów. I często mam problem w mówieniu, ile tomów w danej serii powinniście przeczytać, zanim ostatecznie stwierdzicie, że coś nie jest dla was. Tak jak na przykład w przypadku Akt Dresdena. Zawsze mówię, przeczytajcie pierwsze trzy książki. Jeżeli trzecia wam się nie spodoba, odpuśćcie. Jeżeli czytacie Władcę Pierścieni i nie podobała wam się Drużyna Pierścienia, przeczytajcie przynajmniej jeszcze dwie wieże. Jeżeli nie, to faktycznie może nie ma sensu, żebyście kończyli. W przypadku Malazanu mam problem, bo wydaje mi się, że jeżeli pierwsza książka wam się jakoś naprawdę mocno nie spodoba, to szansa, że spodobają wam się kolejne, jest naprawdę niewielka. Dużo osób mówi, że jeśli chodzi o tę serię, to warto przeczytać ponownie pierwsze trzy tomy i jeżeli po trzecim tomie nie będziecie na pokładzie, to wtedy odpuśćcie. Ja natomiast nie podejmę się powiedzenia wam, ile tomów powinniście przeczytać, zanim ostatecznie stwierdzicie, czy ta seria jest dla was. Bo tak jak mówię, wydaje mi się, że pierwszy tom daje całkiem niezły obraz tego, w jakim tonie będzie utrzymana cała seria. Bramy Domu Umarłych. Napisałem o tej książce wpis na Lubimy Czytać. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to może go bezproblemowo odszukać. Moje konto tam nazywa się dokładnie tak samo jak na YouTubie. I napisałem tam takie zdanie, które wydaje mi się naprawdę trafną diagnozą, to znaczy ta książka jest jednocześnie najlepszym sequelem, jaki Erikson mógł napisać i równocześnie najgorszym. Wydaje mi się, że dla bardzo dużej ilości osób ta książka jest tym momentem, gdzie albo się w tej serii zakochują, albo ją ostatecznie porzucają. I nie zrozumcie mnie źle, uważam, że Bramy Domu Umarłych to jest książka praktycznie pod każdym kątem lepsza od swojej poprzedniczki, ale dzieje się już tutaj to, co było delikatnie zasugerowane w Ogrodach Księżyca, czyli kiedy tam powiedziałem, że Erikson pierwszy raz daje nam taki sygnał, że lubi sobie skoczyć w inne miejsce, no to tutaj po prostu strzela nam z otwartej dłoni w twarz, bo pod koniec poprzedniego tomu, i nie martwcie się, to nie jest w żadnym momencie praktycznie spoiler, część postaci wypływa z Genabackis, czyli z tego kontynentu, gdzie działa się akcja poprzednika, i wyrusza na zupełnie inny kontynent, do tak zwanych Siedmiu Miast, co wiąże się z tym, że oczywiście po pierwsze akcja dzieje się w zupełnie innym miejscu, po drugie jakieś 98% postaci to są postaci zupełnie nowe i po trzecie porzucamy, przynajmniej na chwilę, większość wątków poprzedniej książki. Dlatego, że o ile w Ogrodach Księżyca skupialiśmy się na podbojach, powiedzmy, malazańskiej armii, to tutaj skupiamy się na tym, na co malazańska armia musi się przygotować, czyli na rebelię, która ma lada dzień wybuchnąć. To jest też ten moment, gdzie, i wydaje mi się, że powinienem to zaznaczyć przy moich ogólnych uwagach, nie bójcie się zaglądać do dramatis personae, czyli do spisów postaci, które są w każdej książce, bo to może być bardzo pomocne. Wiąże się to też z tym, że klimat tego kontynentu jest zupełnie inny. To znaczy Genabackis było dosyć klasycznym kontynentem górzysto-wyżynnym, powiedzmy, czy górzysto-nizinnym, natomiast Siedem Miast to jest kontynent pustynny. I to wiąże się z kolejną ogólną uwagą, czyli tym, że Erikson absolutnie fantastycznie potrafi jako autor wprowadzić cię w klimat. Znalazłem parę opinii, że Erikson to jest bardziej rzemieślnik, jeśli chodzi o styl. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam. To jest jedna z naprawdę niewielu serii, gdzie uważam, że styl jest takim naprawdę zauważalnym plusem i tłumacz, który te książki tłumaczy, pewnie tutaj wkleję jego nazwisko, zrobił naprawdę świetną robotę. Ta książka jest momentami naprawdę dramatyczna. Nie cacka się ze swoimi postaciami, nieważne jakie to by były postaci. Mam tutaj na myśli konkretnie jedną bohaterkę i dużo osób tej bohaterki nie lubi, natomiast jak się zastanowimy, co się jej w tej książce przytrafia, to Jezus Maria, to jest naprawdę straszne. Ponadto ta książka ma jedną z najlepszych sekwencji w ogóle w tej serii, być może w fantastyce w ogóle, czyli tak zwany sznur psów. Nie będę tego w żaden sposób rozwijał. To jest coś, co faktycznie powinniście doświadczyć sami. Ma dwójkę moich chyba ulubionych bohaterów, a przynajmniej moją ulubioną relację w tej serii, czyli tak zwanego Mapo i Ikaruma, czyli dwójkę przyjaciół, którzy podróżują w pewnym celu. Nie będę oczywiście zdradzał, jaki to jest cel, ale ten wątek jest też niesamowicie istotny dla tej serii i niesamowicie dobrze poprowadzony. Mamy tu też trochę humoru. Erikson lubi czasem wprowadzić postać, która jest ewidentnie szalona i ewidentnie odstaje od swoich towarzyszy i tutaj to pojawia się chyba po raz, nie no nie po raz pierwszy, w poprzedniej książce też mieliśmy pewną postać, która ewidentnie nie była normalna. No i zakończenie, które jest niesamowicie mocne, więc moim zdaniem ta książka jest pod każdym kątem lepsza od poprzedniczki. Sequel po prostu fenomenalny. Wspomnienie Lodu. To jest dla wielu osób ulubiony tom i ciężko, ciężko mi się dziwić. Dla mnie to też jest jeden z ulubionych. Nie wiem, czy ulubiony, to znaczy ja w mojej liście 10 ulubionych książek wspomniałem, że wspomniałem o tej książce i powiedziałem, że jak na razie to jest z czterech dla mnie wybijających się tomów Malazańskiej Księgi Poległych jedyny, który zdążyłem sobie powtórzyć. I od tamtego momentu zdążyłem sobie powtórzyć również tom piąty. I ciągle uważam, że tom trzeci jest lepszy niż tom piąty. Natomiast jeśli ktoś uważa inaczej, to nie będę się kłócił. To jest pierwszy raz w serii, kiedy robimy nawrotkę, wracamy na Genebakis i kontynuujemy praktycznie wszystkie wątki rozpoczęte w tomie pierwszym. I to jest też powód, jeśli ktoś dobrze pamięta, to ja powiedziałem przy okazji takich moich ogólnych rad, żeby czytać tę serię chronologicznie. Tom pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Nie skakać. I to jest pierwszy raz, kiedy ktoś może sobie tak zakładam. Ktoś może sobie pomyśleć w następujący sposób. Okej, tom pierwszy dzieje się na Genebakis. Tom drugi dzieje się A. W zupełnie innym miejscu, B. Ma praktycznie same nowe postaci, C. Ma praktycznie same nowe wątki, więc w chwili obecnej przejdę do tomu trzeciego i będę kontynuował to, co mnie w chwili obecnej interesuje. I technicznie możecie tak zrobić, to znaczy tom trzeci nie łączy się w aż tak dużym stopniu z tomem drugim, natomiast no nie radziłbym. I jednym z powodów jest zakończenie, to znaczy Ostatnie zdanie w tej książce, chyba to jest ostatnie zdanie, to jest moment, który dostarczył mi tak nieprawdopodobnych ciarek za pierwszym razem, jak czytałem tę książkę. A jeżeli nie przeczytałbym tomu drugiego, to nie miałbym kontekstu, nie wiedziałbym, o co chodzi. Tych ciarek oczywiście by nie było. Nie mogę zbyt dużo powiedzieć o fabule tego tomu, bo jak wspomniałem, to jest kontynuacja w dużej mierze tomu pierwszego. Wspomnę jedynie, że na Genabackis pojawia się nowe, duże zagrożenie, z którym postaci muszą się zmagać. Ale tak jak mówię, tę książkę mógłbym chwalić praktycznie za wszystko. To jest naprawdę niesamowicie epicka książka. Ilość ogromnych bitew. Mamy tutaj dwie naprawdę gargantuiczne bitwy, których duża ilość książek fantastycznych mogłoby pozazdrościć. Mamy świetne postaci, świetne relacje, świetne emocjonalne momenty. W zasadzie w tej książce wszystko jest fenomenalne. Nowe postaci, które są tu wprowadzone, również mają tak niesamowite momenty, na przykład Itkowian. Koniec jego wątku to jest moment, w którym naprawdę autentycznie opadła mi szczęka. Natomiast ta książka ma dwa delikatne problemy. Jeden dotyczy bardziej całej serii, jeden natomiast dotyczy tej książki stricte. I tym problemem, który dotyczy stricte tej książki, jest tempo, to znaczy ta książka zaczyna się powoli i to nie jest problem, bo to tempo stopniowo rośnie. Natomiast po tym pierwszym dużym ujściu, po tej pierwszej dużej sekwencji akcji, to tempo ponownie spada i ponownie idziemy od tego niskiego momentu w górę. I to czuć i to nie jest najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Natomiast drugi problem to jest coś, co dotyczy bardziej całej serii. I powiem to na przykładzie jednej postaci. To znaczy w tej książce jest taka postać, oczywiście nie będę tutaj nic spoilerował, która jest prowadzona w taki sposób, że ja osobiście, jak to czytałem pierwszy raz, to pomyślałem, ok, to jest taka postać, która będzie ważna przy końcówce tej serii. To jest postać, od której dużo będzie zależało, która będzie miała ogromny wpływ na wydarzenia. Natomiast no tak nie jest. Erikson ma tendencję do budowania postaci, które będą wydawały się bardzo ważne i używania ich w którejś książce, po czym porzuca je. I tutaj wchodzi Esslemont, bo jeżeli chcecie się dowiedzieć, co się z tą postacią stało dalej, to musicie przeczytać jego książki. I to jest delikatny problem, co pewnie niektóre osoby mogłyby teraz pomyśleć, ok, to pewnie zakończenie będzie niesatysfakcjonujące, pewnie Erikson porzuca mnóstwo wątków. Moim zdaniem nie, to znaczy zakończenie tej serii, od razu o tym wspomnę, jest bardzo satysfakcjonujące i te najważniejsze wątki, te, które musiały zostać zakończone satysfakcjonująco, no satysfakcjonująco kończy. Wspomnienie Lodu to jest fenomenalna książka od początku do końca. Dom Łańcuchów. To był dla mnie pierwszy zawód w tej serii. Moim zdaniem Dom Łańcuchów to nie jest zła książka, ale to jest pierwszy raz, kiedy faktycznie czuć, że Erikson robi delikatny krok w tył. W całej serii jest to moja druga najmniej lubiana książka. Najmniej lubianą książką ogólnie jest dla mnie tom 9, czyli Pył snów, a zaraz po tym jest ten tom. I zastanawiałem się, jak podejdę do niego podczas drugiego czytania i faktycznie podobał mi się bardziej, ale to dlatego, że dużo rzeczy tutaj Erikson wprowadza, które będą rozwijane później i na tym etapie to nie jest jakoś bardzo satysfakcjonujące. Bardzo ciekawy jest początek tej książki i historia za tym początkiem jest taka, że wydaje mi się, że ktoś albo powiedział, albo napisał Eriksonowi, że to jest autor, który Tak jak powiedziałem, musi skakać. On nie potrafi skupić się na jednej postaci, nie potrafiłby przez jakiś dłuższy czas pisać wyłącznie jednej postaci. No i Steven Erikson wziął to chyba bardzo do siebie, dlatego że pierwsze 200 stron, a Dom Łańcuchów to jest do tej pory druga najkrótsza książka, ona ma jakieś 850 stron, tak mi się wydaje. Więc praktycznie 1/4 tej książki to jest historia wyłącznie jednej postaci, którą tu poznajemy. Jest to Karsa Orlong, jedna z najlepszych postaci, jaką Steven Erikson stworzył. Jest fenomenalnie napisana. I wydaje mi się, że te pierwsze 200 stron to jest największy plus tej książki. Dlatego, że jeśli miałbym jakoś krótko podsumować, to powiedziałbym, że te pierwsze 200 stron jest świetne, ostatnie 200 stron jest świetne, natomiast środek to jest w dużej mierze czekanie. To znaczy my wiemy, że dojdzie ponownie do dużego, otwartego starcia, bo w tej książce, o czym też powinienem wspomnieć, wracamy na kontynent Siedmiu Miast, poza tymi pierwszymi 200 stronami, które dzieją się na Genebakis. No i kontynuujemy praktycznie wszystkie wydarzenia z tomu drugiego. To jest książka, w której bardzo czuć to wyczekiwanie na bitwę, wyczekiwanie na starcie. Dużo osób wyczekuje, żołnierze czekają, przywódcy czekają i napięcie w tej książce jest bardzo dobre i czuć faktycznie, że ludzie nie wiedzą, czy następnego dnia będą jeszcze żyli, ale umówmy się, że to trwa jakieś 400 stron w tej książce. Oczywiście mamy też inne wątki, ale jak wspomniałem, one na tym etapie jeszcze aż tak satysfakcjonujące nie są. Ponadto wydaje mi się, że zakończenie tego głównego wątku w tej książce w bardzo dużej mierze zależy od tego, czy dotknie Was emocjonalnie pewna tragedia, która w tej książce ma miejsce. Taka bardzo poetycka tragedia, ale dużo osób do jednej z postaci nie czują sympatii na tym etapie serii, więc to, co się dzieje pod koniec, jakby nie dotyka ich tak bardzo. Ponadto trochę byłem zawiedziony Ikarumem i Mapo, to znaczy, jak już wspomniałem, w drugim tomie to były moje ulubione postaci i spodziewałem się, że skoro wrócimy na ten kontynent, to wrócimy do nich. Natomiast w tej książce jeszcze ich rola jest naprawdę iluzoryczna. Oni mają może dwie sceny, to jest takie malutkie cameo, po czym znikają. Więc moim zdaniem pierwsze 200 stron i ostatnie 200 jest świetne, Karza Orlong jako postać jest fenomenalna, natomiast środkowa część tej książki to jest w dużej mierze czekanie połączone z kilkoma naprawdę dobrymi momentami. To jest książka ciągle lepsza niż wiele autorów byłoby w stanie napisać, ale odstająca na tle swoich poprzedników. No i ostatni tom, który w tym materiale sobie omówię, czyli Przypływy Nocy. Jeżeli tom drugi porównałem do uderzenia przez Eriksona czytelnika z otwartej dłoni w twarz, no to tom piąty to jest tak, jakby Steven Erikson wziął kastet, założył go na dłoń i tego samego czytelnika z całej siły zdzielił w wątrobę, dlatego że nie wracamy w tym tomie na Genebakis, jak mogłoby się wydawać. Nie pozostajemy na kontynencie Siedmiu Miast. Steven Erikson przenosi nas na zupełnie nowy kontynent, na tak zwany kontynent Leteru, gdzie oczywiście ponownie mamy zupełnie nowe lokacje, zupełnie nowe postaci, zupełnie nowe wątki. A jakby tego było mało, to ta książka jest technicznie rzecz biorąc prequelem, dlatego że jej wydarzenia tutaj dzieją się przed wydarzeniami z Ogrodów Księżyca.
I to jest moment, myślę, że wiele osób będzie naprawdę zniesmaczonych. Jeżeli mogę jakoś Was uspokoić, to jest to ostatni moment, kiedy Steven Erikson w tak mocny sposób wciska klawisz resetu w tej serii. Natomiast rozumiem te osoby, no bo sam byłem w tak ogromnym szoku, że w połowie serii, w tomie 5 Steven Erikson postanawia sobie napisać prequel, że mój entuzjazm zupełnie opadł. Ale niepotrzebnie, bo jeżeli przebrniecie, znaczy jeśli pokonacie tę myśl, że okej, znowu Erikson wcisnął reset, znowu zaczynamy od zera, to będziecie mieli niesamowitą przyjemność czytania, bo tom 5 jest jednym z najlepszych tomów w tej serii. Fabuła tej książki jest tak dobra, fabuła rodziny Sengarów jest czymś absolutnie kapitalnym od początku do końca. Ta książka rozwinęła postać, która w poprzednim tomie była mi całkowicie obojętna. Postać, która pojawia się pierwszy raz w Domu Łańcuchów, czyli niejaki Trull Sengar, był mi niesamowicie obojętny w tamtej książce. Natomiast ta książka kompletnie zmieniła moje postrzeganie tej jednostki. To jest ponownie naprawdę emocjonalna książka. Dużo wydarzeń chwyciło mnie za serducho i to w sposób mocniejszy niż mógłbym przewidywać. Ponadto Tehol Beddict i Bug to jest być może najlepsza relacja w tej serii. Nie będę mówił tutaj absolutnie nic więcej, ale wydaje mi się, że dla dużej ilości czytelników to są ich ulubione postaci i ich ulubiona relacja i ciężko mi się tutaj dziwić. To jest też pierwsza książka, przynajmniej dla mnie, gdzie Malazan trochę odchodzi od tego militarnego fantasy i tutaj mamy dużo takich politycznych, dworskich zagrywek i to moim zdaniem naprawdę dobrze poprowadzonych. Ponadto zauważyłbym, że to jest wyłącznie moja opinia, ale wydaje mi się, że spośród pierwszych 5 tomów to jest najlepsza książka, jeśli chodzi o tempo. Ono jest po prostu bardzo równe. To jest książka, na której naprawdę ciężko się nudzić. No i końcowa bitwa, no to też jest coś niesamowicie wielkiego. No i wspomnę o jeszcze jednej rzeczy, która też bardziej dotyczy całej serii. Po części o tym wspominałem, mówiąc, że to jest bardzo brutalny świat, ale jeżeli jesteście bardzo wrażliwi na punkcie nie tylko przemocy fizycznej, ale również chociażby seksualnej, czy to kobiet na mężczyznach, czy to na mężczyznach, to naprawdę nie jest seria dla was. Tutaj naprawdę dzieje się dużo bardzo nieprzyjemnych rzeczy. I to może naprawdę wywoływać nawet mdłości, tak mi się wydaje. Jak już wspomniałem, Malazan nie cacka się ze swoimi bohaterami. I wydaje mi się, że tym akcentem możemy zakończyć ten materiał. Część druga przez długi czas raczej się nie pojawi, bo muszę powtórzyć kolejne 5 tomów. Kiedy ten materiał pojawi się na YouTubie, to już prawdopodobnie będzie dostępny tom 6, czyli Łowcy Kości. Z tego co kojarzę, wydawnictwo MAG ma wydać wszystkie 10 tomów gdzieś do kwietnia przyszłego roku, więc zapewne wtedy pojawi się materiał o drugiej połowie tej serii. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!